Hej wszystkim! Dość dawno nie dodawałam żadnych filmików związanych z moimi lumpeksowymi zakupami. I wreszcie się zebrałam. Zebrałam także trochę łupów, które, że tak powiem, udało mi się zdobyć w przeciągu tego okresu od ostatniego filmiku. Nie jest ich jakoś specjalnie dużo, ale powiem jedno. To są najtańsze zakupy, jakich w ogóle dokonałam w całej swojej karierze biegania po second handach. Kupiłam naprawdę kilka takich uniwersalnych rzeczy i myślę, że to są jedne z najlepszych cen, jakie w ogóle mnie spotkały. No więc zaczynamy. Pierwsza będzie sukienka, którą kupiłam dzisiaj. Jest to taka typowo wakacyjna sukieneczka, zwiewna, przewiewna, z falbankami. Jedyną jej wadą jest to, że materiał pod spodem jest jakiś taki skurczony albo krótki, nie wiem. Coś się z nim tutaj musiało dziać, ale za pieniądze, za które ją kupiłam, to nawet ten materiał to tam akurat najmniejszy problem, bo zapłaciłam za nią złoty 50. Także prawie nic. Kolejny jest sweterek. Właściwie takie bolerko. Naprawdę takie milusie. Przede wszystkim dość oryginalne. Sama się dziwiłam, że nikt tego bolerka nie kupił, ponieważ no, prócz tego, że było troszkę zmechacone, to wszystkie guziki, dżeciki tutaj są, perełki, były na swoim miejscu. Praktycznie żadnej nie brakuje. No mówię, właśnie tylko wadą jego było to, że był zmechacony, ale od czego mamy golarki do swetrów? Tym bardziej, że cena tego sweterka to 3 zł. Kolejna jest spódniczka. Jest to jeansowa spódniczka z falbankami. Taka dość rozkloszowana. Pomyślałam sobie, że też ją troszkę przerobię. Dodam jakieś może tutaj koronki, czy tam jakieś guziki. Bo jakoś tak <laughs> wydaje mi się pusta. Kosztowała 4,50. A teraz czas na dość takie spore zakupy, które zrobiłam w moim ulubionym lumpeksie i akurat trafiłam na najtańszy, jak to się mówi, <laughs> najtańszy dzień, tak określę. I zapłaciłam za wszystko 20 zł, a myślę, że kupiłam naprawdę takie uniwersalne i nawet bym powiedziała niektóre dość oryginalne rzeczy. I tak, zacznę od spodenek, które są po prostu szyte na miarę.
Jak widać, takie szare spodenki, no to zawsze jakoś tak można do czegoś przypasować i nie są z żadnymi jakimiś dziwnymi ozdobami, więc tym bardziej nic tylko brać. Następny jest topik z nieśmiertelną flagą brytyjską <laughs> motywem, tak. Ja osobiście mam sentyment do tej flagi, więc nie patrzę na jakieś wyznaczniki tutaj trendów i tak dalej, modę. Po prostu mi się spodobało i tyle. A swoją drogą pasowała bardzo do tych spodenek. Następny jest t-shirt. Tutaj dla odmiany już z wieżą Eiffla i Paryżem. Też dość fajnie do spódniczki wyglądało. A kosztowała chyba w tych 20 zł, to tak myślę, że około 2. Nie jest w ogóle zniszczona, też miła w dotyku. Zresztą wydaje mi się, że warto jest też mieć jakiś taki t-shirt w swojej szafie. Zawsze jakoś można go skomponować. Kolejna jest koszula, dość taka elegancka. I w przeciwieństwie do poprzedniego filmiku, ta bordowa koszula jest z krótkim rękawkiem. Tutaj też ma takie różne zdobienia i urocze takie małe falbaneczki na rękawach. Jest dość taka obcisła, ale powiedziałabym, <laughs> że kupiłam ją też tak na styk, bo gdyby była troszkę ciaśniejsza, to już bym z niej zrezygnowała. Kolejny jest sweterek. Co prawda sezon się już kończy, ale ten sweterek kupiłam jeszcze w marcu. Jest dość taki nietypowy kolor, ponieważ nie jest to taki gładki różowy. Nie wiem, czy to widać na filmiku, ale jest przeplatany z taką białą nitką. Tu ma jeszcze jakiś taki wzorek. Co prawda wygląda dość staroświecko, ale ja pomyślałam sobie, że będę dodawać do niego tutaj szydełkowy kołnierzyk i będę go generalnie zakładać do spódniczek, a nie do spodni, żeby się tak jakoś nie postarzać. I ostatnia i zdecydowanie najlepsza rzecz, jaką kupiłam w całej swojej też karierze biegania po lumpeksach, jest sukienko-spódnica o przepięknym motywie kwiatów. Jest absolutnie fenomenalna. Byłam bardzo zadowolona, kiedy ją znalazłam, ponieważ znalazłam ją dzień przed dostawą, gdzie już generalnie wszystkie rzeczy powinny być tego typu wykupione. I myślę, że będę nosiła ją na dwa sposoby. Albo na ramionczkę i tutaj jakimś paskiem, albo jako maxi dress, bo jest naprawdę taka dość uniwersalna.
I prześliczna. <laughs> Kosztowała chyba 3 zł. A ostatnią rzeczą, już też ostatnio jakoś też kupiłam, jest wiklinowa taka słomkowa torba, dość wakacyjna i kosztowała 10 zł. Nie są to wszystkie rzeczy, które udało mi się w ostatnim czasie kupić, bo gdzieś po drodze mi połowa zaginęła, ale generalnie jest tutaj większość. Myślę, że brakuje może ze 3 rzeczy, więc postaram się je pokazać w następnym filmiku. A teraz żegnam Was wszystkich i zapraszam ponownie. Pa, pa!